Mój stary to fanatyk mitomaństwa. Pół mieszkania zawalone zawiadomieniami na kolegów. Średnio raz w miesiącu ktoś dostaje zawiadomienie na policję w celu przesłuchania świadka i trzeba jechać na komendę w Płocku. W moim 22-letnim życiu już 10 razy byłem na rozprawie sądowej. Tydzień temu poszedłem na komendę, żeby się alkomatem zbadać. To komendant jak mnie tylko zobaczył, to przyniósł makowiec, bo myślał, że znowu na zeznania przyszedłem. Druga połowa mieszkania zagracona X-gamerkiem, mortadelką, cateringiem keto i tymi podobnymi. Co tydzień ojciec robi objazd po wszystkich osiedlach w mieście, żeby sporządzić notatki na wszystkich jego kolegów. Byłem na tyle głupi, że nauczyłem go w streamowanie na Twitchu, bo myślałem, że trochę pieniędzy zarobi na donosicielstwie. Ale teraz nie dosyć, że tankuje tego X-gamerka, to jeszcze siedzi na streamach innych twórców i kręci gównoburzę o to, że on nie jest konfidentem i on to może w sądzie udowodnić. Potrafi drzeć mordę do monitora albo wypierdolić klawiaturę za okno prosto w mlekosza. Kiedyś ojciec mnie wkurwił, to założyłem tam konto i go trollowałem, pisząc na jego streamach hasła typu siema konfi albo stop 60. Ryżowar nie nadążał z gotowaniem chrupiącej na uspokojenie. Aha, wyłapał już pierwszego bana, bo w trakcie dyskusji z widzem zagroził mu, że jego głowa zaliczy bliski kontakt z betonem. Jak jest świeża dostawa, to stary od razu jedzie wózkiem po mortadelkę. Od jakichś 5 lat w każdą niedzielę jem mortadelkę na obiad, a ojciec nawija o zaletach jedzenia tego świńskiego gówna. Jak się dostałem na stanowisko kucharza w Biedronce, to stary przez tydzień pieprzył, że to dzięki temu, że jem dużo chrupiącej, bo on nie zna lepszej wędliny do usmażenia niż mortadela. Co sobotę budzi ze swoim znajomym Amon Ra całe osiedle o 4 w nocy, bo hałasują, przygotowując się do lanów w CS-a i innych rankedów w Lola. Przy jedzeniu zawsze ględzi o donosach i za każdym razem temat schodzi w końcu na Polski Związek Gitów. Ojciec sam się nakręca i dostaje strasznego bólu dupy. Robi się przy tym cały czerwony i odjeżdża od stołu klnąc i idzie czytać Konfidentnik Krzysztofa Kononowicza, żeby się uspokoić. W tym roku sam sobie kupił na święta fotel gamingowy SPC Gear. Oczywiście do Wigilii nie wytrzymał, tylko już wczoraj go rozpakował i złożył w swoim pokoju. Ubrał się w ten swój cały sweter od MrBeasta i siedział na nim cały dzień podczas streama, gdzie wyjaśniał kondomów. Obiad, kiełbasę chrupiącą, też na nim zjadł. Jak któregoś razu jeszcze w podbazie czy gimbazie miałem urodziny, to stary jako prezent wziął mnie ze sobą na rozprawę sądową w drodze wyjątku. Super prezent, kurwa. Pojechaliśmy gdzieś daleko za Płock, podchodzimy do sali sądowej, a ojcu już się oczy świecą i oblizuje wargi podniecony. Wyjął swój sprzęt do składania zawiadomień i siedzimy na sali i patrzymy na oskarżonych. Po 5 minutach mi się znudziło, więc zacząłem składać fałszywe zeznania, to mnie ojciec pierdolnął kołem od wózka po głowie, że sędzia mnie zapisze do protokołu.
Jak chciałem się podrapać po dupie, to zaraz krzyczał szeptem, żebym się nie wiercił, bo szeleszczę i oskarżeni widzą, jak się ruszam i ze strachu chcą iść na ugodę z policją. 5 godzin musiałem siedzieć w bezruchu i patrzeć na rozprawę jak jakimś pierdolonym Better Call Saul. Urodziny miałem akurat w dzień meczu okolicznej okręgówki, więc jeszcze do tego na sali rozpraw było w chuj bojówkarzy. W pewnym momencie ojciec wyjechał z sali sądowej i się spierdział. Wytłumaczył mi, że trzeba poza salą pierdzieć, bo inaczej dobre klientki na sali się płoszą. Wspominałem, że ojciec ma kolegę Amon Ra, z którym jeździ na lany. Kiedyś towarzyszem lolowych potyczek był Cinkrof. Byli z moim ojcem prawie jak bracia, przychodził z żoną Olusią, Hejtusią na Wigilię do nas i tak dalej. Raz ojciec miał streama. Cinkrof przyszedł na gierki w Lola. Najebali się i oczywiście cały czas gadali o graniu na dżungli i dobrych buildach. Ja siedziałem u siebie w pokoju. W pewnym momencie zaczęli drzeć na siebie mordę, bo przecież musieli zagrać 1 na 1 na Aramie.
W krzakach się chowa przed klipami. Tak się gra 1 na 1. To pierwszy raz takie 1 na 1 widzę.
Chcesz wyjść z gierki? Na polu bitwy, jak przyjdzie krzyżak, to będziesz się bał go?
Weź spierdalaj, bo to było chamstwo jak chuj, nie?
No i aż zaczęli uprawiać zapasy na dywanie w dużym pokoju, a ja z moderatorami musieliśmy ich rozdzielać. Od tego czasu zupełnie zerwali kontakt. W zeszłym roku zadzwoniła żona Cinkrofa, że Cinkrof nie dostał się do EU Masters. Akurat odebrałem, mówię ojcu, co się dzieje, a ojciec
I bardzo kurwa dobrze.
tak go za tego krzaka znienawidził. Wspominałem też o arcywrogu mojego starego, czyli Polskim Związku Sztywnych Gitów. Stał się on kompletną obsesją ojca i jak na przykład na Twitchu mówią, że podobno jakiś klub tolerancji powstał, to stary zawsze mamrocze pod nosem, że powinni w końcu coś o tych kondomach powiedzieć. Odwołania od banów też przestał czytać, bo miał ból dupy, że zamiast o busach to o nim piszą, że konfidentem jest. Szefem gitów na Twitchu w mojej okolicy jest niejaki pan i władca Dawidsonek. Jest on dla starego uosobieniem całego zła i frajerstwa na Twitchu i ojciec przez wiele lat toczył z nim wojnę. Raz poszedł na jakieś zebranie streamerów, gdzie występował Dawidsonek i stary wrócił do domu z odkręconymi kółkami od wózka, bo go siłą usuwali za sali. Takie tam farmazony mitomanił. Po klęsce w starciu fizycznym ze zbrojnym ramieniem sztywnych gitów, ojciec rozpoczął partyzantkę internetową polegającą na szkalowaniu gitów i Dawidsonka na forach. Farmazonił na jego jakieś głupoty typu, że Dawidsonek w ECPU występował, albo że go widział na streamie, jak go snajpił podczas gierki i tak dalej. Nie nauczyłem ojca w VPN-y, więc skończyło się bagietami za szkalowanie i stary musiał zapłacić mandat w wysokości 500 zł. Jak płacił, to przez tydzień w domu się nie dało żyć. Ojciec na przekupne sądy, Dawidsonka i w ogóle cały świat. Z jego mitomanii wynikało, że Riot Games, jak jacyś masoni, rządzą całym Twitchem, pociągają za sznurki i mu wysyłają snajperów do lobby. Przeliczał też te 500 zł na mortadelkę, X-Gamerka czy ryżowary i dostało strasznego bólu dupy, ile on by mógł na przykład kiełbasy chrupiącej za te pieniądze nasmażyć.
Stary w jakoś zeszłym roku stwierdził, że koniecznie musi mieć ekipę do wspólnego grania w Valoranta, bo jak gra sam, to sami snajperzy i cheaterzy mu do lobby wpadają, co jest oczywiście sprawką Riot Games. Ale nie miał żadnych ziomków na osiedlu, bo wszyscy przez niego za kratami, a frajerem to on nie jest, żeby z moderatorami i subami grał. Więc zgadał się z jakimiś większymi streamerami, że razem będą grali, ale mają grać tylko całą ekipą, żeby nie było różnicy w randze. Na początku ta kooperatywa szła nawet nieźle, ale w któryś weekend ojciec się rozchorował od jedzenia ostatniego pasztetu łyżką i nie mógł z nimi zagrać i miało to olbrzymi ból dupy. Jeszcze oglądał ich streamy i widział, że ranga im się wbija jak p***ana, więc mój ojciec tylko leżał czerwony ze złości na wersalce i sapał skurwienia. Sytuację jeszcze pogarszało to, że nie miał na kogo zwalić winy, co zawsze robi. W końcu doszedł do wniosku, że to niesprawiedliwe, że oni grają bez niego i przecież on miał grać z nimi, a oni się na niego wypieli. I w niedzielę rano, jak te dziadki skończyły streama, wyjechał nagle z domu. Po godzinie wraca i mówi do mnie, że muszę mu pomóc z czymś przed domem. Wychodzę na zewnątrz, a tam nasz samochód z ładunkami wybuchowymi podkradniętymi z komisariatu. Pytam, skąd on to wziął, a on mówi, że będzie za to winny przysługę dla dzielnicowego i że on jeszcze jedzie do Piaseczna i Krakowa tych dziadków w chaty w p*** wysadzić. Na nic się nie zdało tłumaczenie, że za takie coś to on trafi do więzienia, a za jego kontakty z policją trafi najpewniej do frajerni. Na szczęście ojciec ma protezy i nie był w stanie pojechać dalej niż dystans, który pokonał samochód po zwolnieniu hamulca ręcznego z górki. Powiedział, że srana tych kondomów i on idzie sobie pograć w gierkę, a tu nagle dwa samochody z Witoldem i Kamilem, którzy przyjechali, bo stary musiał na drunk streamie nawyzywać ich i ich najbliższych od frajerów i on niczego nie zrobił. Zaczęła się nieziemska imba, bo najstarsze dziadki Twitcha drą mordy, dlaczego farmazony gada i że ma przeprosić, a ojciec się drze, że oni go wpuścili. Ja starałem się załagodzić sytuację, żeby ojciec od nich nie dostał w p***lu, bo było blisko. Po kilkunastu minutach sytuacja wyglądała tak. Mój ojciec jeździ wokół mnie i mówi, że mają się od niego odwalić. Dziadki go gonią i krzyczą, że kółka mu odkręcą za te farmazony. Jeden z dziadków ma wyjebane zakole, bo próbował wyrwać ojcu szprychy z wózka i dostał od starego z protezy. Dwóch policjantów ciągnie ojca za protezy i mówi, że jedzie z nimi na komisariat, bo dostali wezwanie, że ktoś piecze ziemniaki na przewróconej lampie. We wszystkich oknach dookoła stoją sąsiedzi. Braciak, który akurat był posprzątać, płacze i błaga ojca, żeby przeprosił dziadków, a policjantów, żeby nie zabierali go na dźwięki. Ja mam niezłą bekę, bez kitu, ale z drugiej strony wstyd mi za ojca, no nie? W końcu policjanci oderwali starego z wózka. Ja w imieniu starego przeprosiłem dziadków, oni mu powiedzieli, że koniec z ekipą i lepiej dla niego, żeby się nigdy w lobby nie spotkali. Braciak ubłagał policjantów, żeby nie aresztowali ojca. Dziadek, co dostał w zakole z protezy, mówi, że on nie ma czasu po komisariatach jeździć, bo zaraz zaczyna się liga w PoE i on to ma w dupie, tylko ojca nie chce więcej widzieć. Stary do tej pory robi z dziadkami gównodramy na streamach, bo jego zdaniem nagabywali swoich widzów do wyzywania go od mitomanów i konfidentów. Obserwowałem te akcje i widziałem, jak mój ojciec nieudolnie porobił troll konta typu Kowal 87, liczba postów 1,
Te zarzuty to jakaś kpina. Znam użytkownika Mamm0n od dawna i to bardzo porządny człowiek i nigdy by czegoś takiego im nie zrobił. Chcą go oczernić, bo zazdroszczą zajęcia drugiego miejsca w Polsce.
Potem jeszcze używał tych troll kont do prześladowania niedawnych kolegów do streamowania. Jak któryś z nich odpalał streama, to wbijał na troll kontach i pisał rzeczy typu:
Pokaż zakole, frajerze.
Z tych samych troll kont udzielał się na swoich streamach i jak na przykład wrzucał zdjęcia wbitej rangi w lolu dzięki pomocy lepszych od niego sojuszników, to sam sobie pisał: no, gratuluję rangi, widać, że doświadczony gracz. A potem się z tego cieszył i kazał mi oglądać, jak go chwalą na czacie.